No, nawet jeżeli czuję, że te skoki są fajne, dobre, to trudno jest się uśmiechać, cieszyć się po prostu i wznosić ręce, kiedy no, tak naprawdę za płotem dzieje się ludzka krzywda.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Zawsze najważniejsze jest to, na co my mamy wpływ, więc o twoje skoki zapytam czysto technicznie, czysto jak to czujesz?
O, no, powiedziałbym, że dzisiaj było lepiej e, niż wczoraj. Mm. Znowu ten próbny skok był naprawdę całkiem fajny. E, wszystko w nim zagrało. Później w pierwszej serii ten, ten skok był zdecydowanie za wcześnie. Tego jeszcze dokładnie nie potrafię z... E, no, nawet nie wiem, czemu tak się dzieje. No, zazwyczaj spóźniam skoki, a tutaj przy tak stromym, krótkim rozbiegu, krótkim przejściu i ostrym, e, no, odbijam się za wcześnie, to to jest dla mnie w ogóle coś, coś nowego. Miewałem już tutaj takie skoki. E, no ale poza tym uważam, że dzisiaj, dzisiaj było całkiem nieźle. E, ten drugi skok był w porządku, e, z dobrą energią, no i dosyć przyjemny.
Nie chcę w tym wymówki, absolutnie szukać, tylko pytam o tę sytuację z finałowej serii. Duże zamieszanie chyba, no bo trudno było zrozumieć, dlaczego tak szybko już ciebie na belkę wzywają.
No, było e, duże zdziwienie, bo myślałem, że mam dużo czasu i zacząłem się tam powoli zbierać, a przyszedł, podszedł do mnie sędzia i mówi, że ty jedziesz pierwszy. Ja mówię, ale, ale, ale co, o co chodzi? <laughs> Mówi, nie no, jedziesz pierwszy, bo coś tam, nie? Nie zrozumiałem właśnie. Powiedział, ale nie, nie zrozumiałem, o co chodziło. E, później jeszcze tam było dosyć długo czekania na tej belce, ściągali mnie z tej belki przed skoczek, nie wiem też, o co chodziło. E, ale koniec końców cieszę się, że udało mi się skoncentrować i, i skoczyć normalnie.
Trudno się nie frustrować, co tym zamieszaniem sprzętowym. Nie chodzi mi o to, żeby grzebać jakie buty, czemu buty, tylko po prostu bardzo dużo z tego zrobiło.
No ja bym powiedział, że jest bardzo wiele różnych rzeczy od początku tego sezonu i, i co chwilę dzieje się coś, co ma wpływ na to, jak podchodzimy do, do tego, co robimy. Um, no teraz ogólnie jest bardzo trudno skupić się na, na tym, co, co się lubi robić, co się kocha robić, e, ale... E, No ale koniec końców też jesteśmy tutaj, jak już tutaj jesteśmy, to trzeba się skupić na tym, co mamy zrobić i zrobić to po prostu najlepiej, jak potrafimy. No a tak jak powiedziałeś, na niektóre rzeczy nie mam wpływu. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, nie wiem, co sędziowie chcą tym uzyskać, dlaczego tak się dzieje.
No, odsyłam, odsyłam was do nich, zapytajcie się ich, czemu, a czemu tak akurat jest.
Nie chcę drążyć bardzo, ale my też jesteśmy ludźmi i tak jak powiedziałeś, trudno się skupić na tych skokach, co uznać, że to jest najważniejsza rzecz tutaj teraz, mimo że dajemy z siebie wszystko.
Owszem, no, też e, poniekąd, no, nawet jeżeli czuję, że te skoki są fajne, dobre, to trudno jest się uśmiechać, cieszyć się po prostu i wznosić ręce, kiedy no, tak naprawdę za płotem dzieje się ludzka krzywda. Nie chcę w to wchodzić, bo też sport powinien być poza polityką, natomiast no, nie powinniśmy jako sportowcy też zamykać oczy na, na ludzką krzywdę, bo to o to chodzi. Um, I tak jak mówię, poniekąd jesteśmy tutaj, no i trzeba po prostu zrobić, znaczy nie poniekąd, no jesteśmy, jak już tutaj jesteśmy, to zróbmy to, co mamy zrobić dobrze, um, no i tyle. Ale też nie można się odwracać plecami do, do tego, co się dzieje i, i udawać, że, że nic się nie dzieje.